Byłem młody, naiwny. Wojna spadła na nas tak szybko. Nie było żadnej wiadomości od króla, a kraj legł w ruinie. Ludzie byli zarzynani jak bydło.
Cattle.
Palili ich domy. Baronowie posuwali się z morderczą prędkością, aż wreszcie dotarli do nas.
They reached us. People prepared
Ludzie się przygotowywali, jakby mieli jakieś szanse.
as if they had a chance.
Mój pan obserwował, czekał na nieuniknione.
My lord watched, waited for the inevitable. In my heart, I knew that for my lord this battle was lost.
W głębi serca wiedziałem, że dla mojego pana ta bitwa była przegrana, ale dla mnie wojna dopiero się zaczynała.
But for me, the war was just beginning.
A time for ambition in an age of endless war.
Nadszedł czas twardych wojowników. Twierdza 2.
Build your castle well.
Buduj swój zamek solidnie.